To jest rozwiązanie do automatycznej sprzedaży produktów e, dla sadowników, e, gdzie klienci mogą podejść, wybrać interesujący ich produkt, na przykład to jabłko. Następnie przepisujemy e, numerek szafki, wpisujemy go do automatu. Na automacie wyświetla nam się cena. Możemy zakupić taki produkt, przejść do płatności. Automat umożliwia płacenie monetami, banknotami, czy też kartą kredytową bądź bankową. W momencie, kiedy produkt jest opłacony, światełko gaśnie, klienci mogą wyciągnąć wszelkie produkty, które są w środku. Automat działa dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. E, umożliwia sprzedaż bezpośrednią e, wszelkich produktów.
Czy ten automat ma jakieś parametry, które utrzymują te owoce w świeżości?
Jak najbardziej automat może być chłodzony bądź mrożony, także również możemy mrożone owoce sprzedawać, lody na przykład własnej produkcji.
Okej.
E, także tutaj jak najbardziej jest to możliwe.
Minimum, minimum miejsc na produkty, żeby sadownik chciał taki automat mieć u siebie, pewnie jakieś minimum musi mieć. Logistyczne minimum, produktowe, tak? Ile to mniej więcej wynosi takie minimum?
Automat zawsze dopasujemy, dopasowujemy do danego miejsca, do danej lokalizacji. Automat jest modułowy, także do takiej jednej jednostki dokładamy segmenty szafek, które są dopasowane wielkością do opakowań e, sprzedawanych produktów. E, zaczynamy powiedzmy mniej więcej od dwunastu takich boksów, to jest takie minimum, które, które rolnik by musiał nabyć.
Takie podstawa, taka podstawa.
Tak.
Jaki to jest koszt dla sadownika? Około oczywiście, pytam bez szczegółów.
Zaczynamy od około kwoty dwudziestu tysięcy złotych netto, tak.
Za automat.
Za automat.
A czy jakaś licencja roczna jest za korzystanie z tego automatu, jakieś oprogramowanie dodatkowe płatne?
Do producenta nie, natomiast jeżeli chcemy przyjmować płatności kartami bankowymi, no to należy podpisać umowę z bankiem i, i wtedy tam jest miesięczna opłata w okolicach dwudziestu złotych miesięcznie.
Logotyp to już Państwo jakby mogą dobrać, jeżeli ktoś ma jakiś swój logotyp gospodarstwa, tak?
Jak najbardziej, automat jest personalizowany pod klienta, można umieścić logo, konkretny obrazek, dodatkowo można zabudować ten automat w jakiś sposób, który, który jest niezbędny dla danej lokalizacji.
Okej, więcej informacji gdzie możemy znaleźć?
Więcej informacji znajdziecie Państwo u naszego oficjalnego dystrybutora w firmie Dwóch Jab- Dwa Jabłka, dwa jabłka kropka p l.
Mhm.
Natomiast my jesteśmy producentem, firma Control System, znajdujemy się pod Poznaniem, także też serdecznie zapraszamy.
Dziękujemy.